Witajcie kochani na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was oto z takim pakiecikiem. Mamy kilka zdrapek po 5 zł, po 10 zł, po 30. No i co? Mam nadzieję, że się dobrze bawicie ze mną. Oglądacie, śledzicie, co ja tam drapię, wydrapuję. Co wygrywam, to jest najważniejsze. I o to chodzi. I co? To zaczynamy. Zaczynamy dzisiejszy zdraping. A zaczniemy to od plastra tutaj miodu. No i zaraz się będziemy widzieć. Na stół wjeżdża plaster miodu z numerem 5. I mamy 7 gier i 3 takie same symbole nas interesują. I mamy tak, kwiatek, kwiatek i cudownie. Pierwsza gra, 3 takie same symbole, jest wygrana. I o to chodzi. Jak zawsze zapraszam do oglądania moich filmów, tego jak ich poprzednich. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o dzwoneczku, o napisaniu czegoś. No i co, śledźcie, patrzcie, co się dzieje, co nie? U Jacka. Zawsze coś jest nowego. A w grze drugiej mamy tak. 2, o uwaga, szansa na taki plaster. I jest plasterek, proszę bardzo. Zobaczcie. Dzisiaj nas zasypie plaster miodu piątkami, prawdopodobnie. A w grze trzeciej mamy kuferek, bank, tęczę, diament i gra trzecia sobie odpuściła. W grze czwartej mamy ul, skrzyneczkę ul, szansę na ul, jest ul, pięknie. To już mamy trzecią wygraną. Następnie w grze piątej mamy tęcza, plik i mamy tak monetę, pod nią portfel i portfel. Dobra, w grze szóstej mamy drzewko, drzewko i jest szansa na drzewko, a mamy konieczynkę i mamy drzewko, następna wygrana, czyli czwarta. A na samym dole w grze siódmej mamy tak. Safe, safe i safe. 3 safe'y w bonusie. Ty, mamy pszczółkę. O, to super.
Czyli się tu pszczółka trafiła. Czyli od razu jest 25 zł. No, to jest nieźle. Tak, to ja rozumiem drapać. Ok, to sprawdźmy, co mamy w grze pierwszej. A tu mamy tak. 5 zł, w grze drugiej mamy następne 5 zł, w grze czwartej mamy 5 zł, w grze szóstej mamy również 5 zł i w grze siódmej 5 zł. 5, 10, 15, 20, 25 i 25 mamy cudownie 50 zł. I tak można dzień zaczynać. Ok, zdrapka na prawo. A ja mam dla Was następny plaster miodu z numerem 6. I sprawdźmy, co mamy w grze pierwszej. I mamy tak, skrzynia, skrzynia i różne. Następnie mamy diament, diament, drzewko, ul, tęcza, save, korona. Następnie mamy moneta, drzewko, gwiazdka. Nie dało nic, piątka, plik, plaster, plik, nie dało. Gra szósta mamy plaster, konieczynka, korona, plasterek, nie dało, siódemka mamy tęczę i w bonusie mamy wisienkę, a w wygrywających liczbach mamy tak 20, 27, 7, 26 i 30. I mamy tak 8, 29, 14, 9, wszystko się nie zgadza na razie. Potem mamy 1, 2, 11, też nie zgadza się, 13, nie ma mowy, 23 też nie ma takiej liczby, 24 nie mamy, 22 również nie ma, 12 nic nie widzę, 19 nie ma, 23 również nie ma. Ok, zostały nam 3 bonusy. Bonus pierwszy dał nam kwiat, tutaj latawiec i trąbka numer 47 na tropie kasy. Wygrywające liczby 28, 26, 18 i 21. A mamy tak. Mamy tak 30, 6, 14, 11, 17 na dole 16, 23, 27 o numer 1 nie ma i 13, 23. I twoje liczby 32, 22, 30, 12, 34. I tak mamy niżej 18, 11, jest 11, mamy wygraną, czyli już druga wygrana. Potem mamy 9, 16 i 28, a pod jedenastką całe 5 zł. Zdrapka na prawą stronę.
Ok, następną jest casino, które pomniejsze. I taki oto symbol musimy znaleźć. Mamy 12 gier i w pierwszej grze mamy 3 różne symbole, w drugiej grze tak samo. Trzecia gra nie była lepsza od poprzedniej, następnie jest tak samo różne symbole. Gra siódma nic nam nie dała, gra ósma nic tu nie widzę, gra dziewiąta również wszystko różne, gra 11 nie ma i 12 gra też nie ma. W bonusie szósteczkę za 30 zł, kostkę, a mamy 2. A w twoich liczbach 16, 14, 41, o numer 3, nie ma, 32 również nie ma. I mamy tak, 34, 40, pod nią mamy 23, numer 4, numer 11. Następnie mamy 22, 24, 27, 33, 37 i ostatni rządek 19. Obok 6, 28, następnie mamy 8, o numer i 7 też nie pasuje, a w niej potrzebujemy znaleźć siódemki i mamy w pierwszej grze brak siódemek, w drugiej grze również brak siódemek. Trzecia gra nie posiada siódemek, czwarta, piąta tak samo nic nie widzę. W szóstej grze różne symbole mamy tutaj. Gra siódma nawet nie ma szans. Dziewiąta gra. Serduszko widzę. W grze 11 dzwonek. Tu widzę trzy różne. Następnie mamy też trzy różne i gra ostatnia. Następnie mamy w twoich liczbach 22, 18, nie może być, 1, 13, 5, 23, co to się dzieje? 41, 3, 21. Zobaczcie, jakie tu liczby są. 25, 4, 17, 44, o numer 38, Nie ma niestety. 47 również nie ma. A na samym dole mamy liczba 40, do niej 39, 32. Jest wygrana. Ha, trzecia wygrana. I o to chodzi, no, w zdrapkach, żeby wygrywać. Wydrapywać po prostu takie same liczby i pod nią sumę, no. <laughs> I cała to filozofia. 32. Cudownie. I numer 8 nie ma, 27 nie ma, a my sprawdźmy, co mamy pod 32, a tu nam dała zdrapka wygrać całe 10 zł. I to jest super. Zdrapeczka na prawą stronę. A na deser wjeżdża tutaj brylanty za 3 dychy. Konkretna zdrapka. Można 2 miliony zgarnąć do kieszeni. Okej. To co? Pierwsza gra i polujemy na 3 takie same symbole. I już mamy na dzień dobry dwa różne symbole. To tak na odstraszenie, wiecie o co chodzi. I wiecie, tu żeby była taka nadzieja, a potem <laughs> Ale my się nie poddajemy i drapiemy ostro. Widzicie? Numer 4. Kuferek, kuferek. O, to samo. Wygram, wygram i już. <laughs> I złoto, perełka. I dwa różne symbole. Już od razu widać złoto, róża. Przesuńmy do góry. Gra ósma nam daje dzwonek, kolczyk. Gra dziewiąta pierścionek. Gra dziesiąta podkowa, podkowa, safe. I dwa różne symbole. Gra 12 świnka, diament, czekolada, tron. Przechodzimy na drugą połowę zdrapki i tu w grze 14 mamy korona i bransoletka. Następnie mamy zegarek, zegarek i moneta. Pod nią mamy naszyjnik, dwa różne symbole, garnek, nie pasuje, róża, kapelusz, kapelusz, naszyjnik, worek, tron. Przesuwamy do góry. Gra 21 daje nam monetę, torbę. Gra 22, co nam odsłoni? A odsłoni nam kluczyk, garnek. Następnie mamy perełkę, perełkę i torbę. Czyli dwie perełki do torby i idziemy w długą. 24 szminka, okulary.
Dwa różne symbole. Gra 27, świnka, róża. I dwie ostatnie gry nam zostały, a w niej mamy torbę i tutaj portfel. Na samym końcu moneta, kolczyk, a bonus jak zawsze księżyc nam pokaże. No i się w ogóle nie pomyliłem. Czyli dzisiaj udało nam się wygrać w tych oto trzech zdrapkach. Ta się popisała najlepiej, 50. Tu mamy 50, tu mamy 5 zł, czyli jest 55 i tu 10, czyli jest 65 zł. A ja mówię kaktus. I do następnego razu.